Zrobił to zdjęcie?
Ale myślę sobie, że właśnie to są takie nieprawdopodobne święta, Boże Narodzenie, a Wigilia przede wszystkim jest tym momentem, kiedy, kiedy tylu ludzi odczuwa szczęście, radość, entuzjazm, euforię, a wszyscy inni pobija, a, a jest grupa, nie wiem jak, jak liczna jest ta grupa, to są ci, którzy pobijają doroczny rekord smutku.
To prawda?
Co by ksiądz powiedział ty, ty, tym drugim, bo ci pierwsi to sobie doskonale radzą.
Powiem o, o grupie moich uczniów, czy młodych ludzi, których także spotykam w Sopocie, którzy nienawidzą Wigilii, bo jest festiwalem obłudy, bo cały rok z sobą nie rozmawiamy yy, i nie mamy z sobą relacji, siadamy przy tym stole i jak najszybciej chcemy z nie, od niego uciec. Dlatego w Wigilię, zobaczcie Państwo, są pełne pubów i są zawsze otwarte w wielkich miastach. Yy, chciałem powiedzieć tym wszystkim, którzy, którzy, którzy na nas patrzą, żeby nie bali się odszukać w sobie, ja wiem, że to banalnie zabrzmi, takiej kruchości tego Bożego dziecka. W sobie, w tym drugim, żeby, żeby nie bali się być prawdziwi. Że jeżeli czują, że mają pójść do spowiedzi, to żeby sobie wygra-, wybrali, żeby, żeby zrobili wysiłek, żeby, żeby nie stać w kilometrowych kolejkach do konfesjonału, tylko żeby zejść najgłębiej do, na dno swojego sumienia, żeby spróbowali na nowo. Bo Bóg, który jest tak dramatycznie delikatny, chciałbym powiedzieć, Bóg, który jest cholernie delikatny, który zamknął się właśnie w drugim człowieku, w ludzkim ciele, bo wstąpił w